Sefcio mi się nawet oświadczył właśnie, jak widzicie tutaj <laughs> złoty pierścionek.
Na fakultu.
Witajcie kochani, jesteśmy dzisiaj na Pandorze pofinałowej ze wszystkimi smaczkami. A jeśli nie widzieliście poprzedniej części, to znajdziecie ją w linku bądź tutaj w karcie. To ja. Do Grzegorza. Czy byłbyś w stanie stworzyć relację romantyczną z Mary?
Nie byłbym w stanie stworzyć romantycznej relacji z Mary, przynajmniej tak mi się wydaje. Do Laury. Czy jesteś z Grzegorzem po...
Poplułem się.
Właśnie wiem. Do Laury. Czy jesteś z Grzegorzem po programie?
Nie, nie jesteśmy razem. Nie, nie jesteśmy w związku, w parze, w relacji romantycznej, jesteśmy przyjaciółmi. Zgadzasz się, Grzegorz?
Nie zgadzam się, ale dobra, no niech będzie.
Co? Nie zgadzasz się?
<laughs> Nie, no tak, jesteśmy przyjaciółmi.
A co ty myślałeś, że jesteśmy razem?
A nie by...
On dalej jest w Panamie. A czy...
<laughs> Nie, już tam nie
Ty nie.
A nie jesteśmy?
ma.
<laughs> Ja
Grzesiu.
Kurdix. Dobra, nie, żartowałem.
A czemu się nie zgadzasz?
Nie, no ja zgadzam się jak najbardziej i rozumiem. I jesteśmy w relacji przyjacielskiej, ja też żartowałem, także...
Nie, żartuję. Tak, nie chciałem. Ja chciałem powiedzieć tylko, że Laura cały czas o tym mówiła, że nie szuka miłość, tylko mówiła, że...
W przeciwieństwie do Sebcia. <laughs> Ja nie szukałam, on szukał. Może się dogadamy.
Ale nie, w sensie, że mówiła od początku, że nie szuka miłość i tyle, no.
Do Wiki. Dlaczego nie rzuciłaś kulą? Jeśli zmieniałaś partnerów, z którymi mogłaś stworzyć relację, a z Sewagiem była to tylko relacja przyjacielska.
<laughs> Ze wszystkimi w sumie była relacja tylko przyjacielska. No tam oprócz z tym Kasprem, a tak to no nikt...
A z Grzegorzem mogliście stworzyć coś więcej.
Ale powiedziałam już mu po kilku dniach, że tylko...
Mam go dość.
<laughs> Że tylko przyjaźń jednak. No i nie rzuciłam kulą, no bo jednak razem doszliśmy do tego finału wspólnie. Niektórzy głosowali, załóżmy, na nas nie ze względu na mnie, tylko ze względu na Sefcia. Niektórzy ze względu na mnie, nie ze względu na Sefcia. Niektórzy ze względu na nas obydwojga i po prostu, no, nie zrobiłabym tego. Uważam, że to była taka obopólna praca, że tak powiem. Albo nam się po prostu poszczęściło, no ale i tak bym tego przyjacielowi, którego tak nazywałam w programie, nie zrobiła. Do Sewaga. Czy znalazłeś miłość?
Nie.
Miał łatwe.
Czy muszę coś dodać?
Nie.
Chyba nie.
Nie, no jeśli nie znalazłeś, no to nie.
No właśnie, no nie.
Szkoda. A tak trzymam za ciebie kciuki.
Spoko, jest mi dobrze. Do Grzeszka. Jak wyglądają twoje relacje z Laurą po programie?
Z Laurą dobrze dogadujemy się i
Ale to już jest po programie.
Dyplomatycznie, dyplomatycznie.
To już jest po programie, możesz mówić.
Dobrze.
Możesz mówić mi.
Dobrze, no z Laurą mamy przyjacielską relację, rozmawiamy ze sobą, wysyłamy sobie filmiki, śmiejemy się, dogadujemy się, tak jak to było w programie, ale jest to przyjacielska relacja.
Mamy kontakt na co dzień. Nic się nie zmieniło.
No nie.
Dokładnie. Do Kuby. Czego byłeś niezdecydowany w wyborze między Oliwią a Dominiką, jeśli miałeś potwierdzenie relacji u Oliwii i tak dużo was łączyło?
Tak, teraz też troszkę się zastanawiam i dziwię się sobie, dlaczego się zastanawiałem. Też mocno po części grupa na nas wpłynęła, że czuliśmy się po prostu winni tego, co zrobiliśmy. I też sądzę, że Oliwka akurat w programie była troszkę zamkniętą osobą. Po programie jest troszkę bardziej wyluzowana. Tam też uważała na to, co mówi, więc
No ale no dlatego byłam taka, no bo działy się takie, a nie inne rzeczy w programie, nie?
tak, ja rozumiem, ale chodzi mi o to, że po prostu wynikało to z tego, że z Domi miałem luźniejszy po prostu kontakt taki z dogadywaniem się.
Wpływ grupy.
Wcześniej, jeśli jeszcze zanim nie doszło między nami do zbliżenia, to też patrzyłem pod kątem Dominiki, że bardziej jest przez grupę lubiana, więc patrzyłem przyszłościowo, jeśli chodzi o program. A z Oliwką po prostu no to było coś innego. Ciągnęło nas do siebie. No i finalnie oczywiście zostałem z Oliwką. Z Domi po prostu lepiej się dogadywałem, tylko tak śmieszkując jako ziomki. O tak.
O, ziomki. Dobre słowo, moje ulubione.
Ziomki.
<laughs>
Do Laury. Dlaczego? Ojej, ale jest... Dlaczego? Co tu jest napisane?
Kto to pisał? Przyznać się.
Złamie?
Ja to chyba pisałem, tak?
Dlaczego złam...
Złamałam ci serce.
Złudnie?
Złudnie, dobra. Do Laury. Dlaczego złudnie wszystkim wmawiałaś, że z Grzesiem chcesz coś więcej?
To ty pisałeś.
O, no jeszcze raz.
Jeszcze raz, powtórz jeszcze raz.
Nie można mówić.
Czy mam was bić? Do Laury. Dlaczego złudnie wszystkim wmówiłaś, że z Grzesiem chcesz coś więcej, a całowałaś się z chłopakami w basenie?
Nie wmówiłam nikomu, że chcę być z Grzesiem. Od pierwszego dnia mojego wejścia do hotelu powtarzałam, że nie przyjechałam po miłość i nie dawałam Grzesiowi żadnych sygnałów, że chciałabym coś po programie. Jak pojawiały się takie pytania na Pandorach, no to co ja miałam odpowiedzieć? No nie wiem, program to program, co po programie to po programie. No czas zweryfikował, no i tyle. Jakby nie uważam, że mówiłam czy to Grzesiowi, czy komukolwiek, że chcę z nim być w związku, być zakochana i tak dalej, tylko to jest mój naprawdę serdeczny przyjaciel. <laughs> Z czego się śmiejesz?
Nie, ja też tak uważam, no to jest akurat prawda.
No i po prostu naprawdę dobrze <laughs> nam tam było razem w programie. Do Wiki, czy ani przez sekundę nie myślałaś, żeby rzucić kuliksem?
Nie, nie myślałam. Byłam tam w takim transie i w ogóle jakoś taka byłam pewna w ogóle Sefcia, tak patrzyłam na niego, no i czułam, że to samo myślimy, więc nie, chociaż tam wszyscy dopingowali, żeby rzucić, rzucić, ale nawet to nie, to też mnie nie skłoniło do tego. Byłam pewna, chociaż coś tam przez myśl mi przeszło, że może, kurczę, może Sefciu mi rzuci tą kulą, no właśnie, ale to i tak bym nie rzuciła, nawet jakbym miała w głowie, że on może jednak tutaj mi rzucić, to i tak bym tego pierwsza na pewno nie zrobiła.
A co jak on rzuci?
Do Kuby. Czy uważasz, że leciałeś na dwa fronty?
Tak, był moment, że tak uważam. <laughs> No ale ja tutaj jakby nie ukrywam, na początku samym podchodziłem do tego wszystkiego jako gra. Planowałem gdzieś
Dzięki.
na początku, powiedziałem na początku. Nie chciałem zamykać sobie nigdzie furtek, chciałem mieć zawsze jakieś bezpieczeństwo gdzieś też z boku, więc tak patrzyłem na swoje dobro w programie i wtedy leciałem na dwa fronty.
Podkreślił.
Do Oliwii. Czy myślałaś o zmianie pary, patrząc na to, że Kuba był niezdecydowany w wyborze i nie potrafi się określić?
Oczywiście, że myślałam nad tym, czy zmienić parę, ponieważ czułam cały czas u Kuby niepewność. Dlatego ja jestem też taką osobą, że myślę też o sobie i najbardziej też myślę o sobie. Nie tak jak niektórzy. Nie będę mówić kto. Każdy wie. Myślę o sobie i jestem też osobą taką, która za dużo myśli i myślałam tam naprawdę nad wszystkimi sposobami, co gdyby coś się stało, co gdyby to, co gdyby tamto. I ja już miałam wszystko obmyślane, więc tak naprawdę wiedziałam w razie czego do kogo podejdę, jeżeli coś się stanie. Miałam pewne też takie wahania, można powiedzieć, co do Kuby, ale no to wiadomo dlaczego, każdy to rozumie i to jest normalne po prostu. Czułam się niebezpiecznie.
Niebezpieczna.
Spoko.
Niebezpieczna sprawa.
Dangerous. Seksualna niebezpieczna.
Spoko, ja chciałam tylko zapytać, do kogo chciałaś podejść, jeżeli nie Kuba.
Tak z perspektywy
Pewnie zależy, w którym momencie.
No
Tak po
czasu.
właśnie.
prostu, do kogo planowałaś podejść?
Już jest poza tym wszystkim.
To tak wtedy to pamiętam, że chciałam, bo pamiętam swoje myśli, pamiętam co było, to gdyby nie potoczyło się tak, jak się potoczyło, to pewnie do Grzegorza, ponieważ z nim się bardzo dobrze też, nie do ciebie.
Wiem, wiem.
<laughs>
Ale ja to... Bo Grzesio, a Grzegorz...
Bo ty z Laurą byłeś.
Ale a co by się na przykład stało?
Do Grzegorza, naszego kochanego szamana, ponieważ z nim się dobrze dogadywałam i nieraz mieliśmy to samo flow i tak dalej. Po prostu, no, to by był taki po prostu plan awaryjny, typowy, taki, że no, jeżeli już, ale też tak, jeżeli i tak zawsze trzeba było go mieć, nawet Klaudia zawsze to powtarzała, że trzeba mieć plan B, dlatego często się zamienialiśmy parami na przykład, dlatego były kamyczki i no, No uważam, tak.
Jak wiemy, trzeba było go mieć tam, tak czy siak. Dlatego były kamyczki.
<laughs> Tak.
Uważam tak. Tak uważam.
Do Sewaga. Dlaczego mówiłeś, że przyjechałeś do programu dla miłości, a prześlizgnąłeś się do finału z parą przyjacielską?
Jak mam odpowiedzieć na to pytanie? No, to jest proste. Tak, przyjechałem po miłości, ale no, nie oszukujmy się, byłem zawsze drugą opcją dla dziewczyny w hotelu i po prostu mi się to mega nie podoba, a ja mam swój kodeks, który nie potrafię złamać. Daj mi dokończyć. I nigdy w życiu tego nie zrobię. Dla nikogo. I dlatego tak się prześlizgnąłem. O.
A ja chciałabym dodać do tego, że mówisz cały czas, non stop mówisz o tym, że jesteś drugą opcją.
Tak.
Ale pamiętaj, że ty innej dziewczyny też brałeś pod opcję.
Którą?
Były sytuacje, że brałeś, szukałeś też opcji, bo byłeś zagrożony. Nie powiem, wiesz, co mi chodzi, po prostu, że też szukałeś, też miałeś takie sytuacje i też wiedziałeś, jak to jest.
Okej. Wiem, o co chodzi, tak. Rozumiem, tak.
I nie możesz cały czas po prostu <laughs> osądzać tak, że tylko, że ty byłeś opcją, bo też szukałeś
Tak, okej.
Właśnie, to ja byłam dla ciebie opcją.
opcji.
Dobrze, okej.
W sensie wiesz, co mi chodzi, że...
Mamy zajebistą parę finałową.
Ale nie wykluczam tego, nie powiedziałem, że tak nie jest, po prostu...
Ale non stop powtarzasz tak, że tylko dziewczyny, a ty też potrzebowałeś opcji.
Rozumiem, okej, wiem, o co chodzi.
I tylko chciałam napomsknąć, bo no, oczywiście.
Ale mi, dobrze, i nie powiedziałem, że tak nie jest, tak. Oczywiście, że tak było.
O, tak.
Było tak, przyznaję się do tego, ale mówię, że ja szukałem czegoś więcej, że po prostu będzie taka dziewczyna, która od razu powie, że chce tylko ze mną i tylko ze mną i wyłącznie ze mną coś stworzyć, a nie z innym chłopakiem.
I o to mi chodzi. No tak, tak. No tak jak mówiłam, że u nas takie było grono, że no ciężko było akurat też dla wszystkich, nie?
I tego nie było. No dobra, ale ja powiedziałem od samego początku, co ja szukam i nie było tego.
No tak.
I mówiłem otwarcie o tym w programie wiele razy, do wszystkich powiedziałem, więc byłem szczery cały czas i tego nie było. Więc
Ale i tak chciałeś dojść jakby do finału.
Właśnie i tak mimo wszystko, bo mogłeś
No ale to miało
nie, do
odpuścić.
opuścić.
finału to jest takie pytanie, czy chciałem...
Ale jak każdy z nas chyba.
Nie, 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 przepraszam, to jest takie pytanie, czy chciałem dojść do finału.
Dobra, trochę pootakujmy.
Ja w ogóle o tym nie myślałem. Miałem to w dupie.
No ale ty nawet mi mówisz, że ty możesz odpaść z tego programu, że ciebie nie interesuje nic już.
Tak, dokładnie, nie było tak?
No było, bo rozmawialiśmy tak.
No, ja miałem, powiedz mi, czy była taka sytuacja, gdzie ja kiedykolwiek powiedziałem o tym, że ja chcę zostać w programie?
No ty jak...
Jak wszyscy mówią, że paliła im się dupa, czy ja kiedykolwiek tak reagowałem na to?
No nie.
Nie, nigdy, bo ja miałem to w dupie.
Tak samo mówiłeś, że jak nie ma miłości dla ciebie, tak samo mówiłeś, jak nie ma miłości żadnej ani nic, to po co masz tutaj być?
Jak ja miałem odpaść, to miałem odpaść. No właśnie.
No ale na przykład w tej sytuacji z Konradem, pamiętacie?
Dokładnie.
No to kiedy Konrad miał podchodzić do ciebie, no to jakby podszedłeś do mnie, no to jakby zależało ci jednak, żeby zostać z nami, prawda?
Mhm.
Nie.
A, w ten sposób.
Nie?
Nie, nie zależało mi. Ja
No.
No ale wiedziałeś, że jak podejdziesz do mnie, no to ja wybiorę ciebie na pewno, wtedy ktoś inny poleci.
nie wiedziałem, że... Nie wiedziałem...
A powiedziałam ci, żebym cię zawsze wybrała.
Ja wiem, że ty to powiedziałaś i ci ufałem, ale co ja ci powiedziałem od samego początku? Powiedziałem, że albo mnie wybierzesz, albo nie. Jak wybierzesz Kaspra, to co? Powiedziałem, że okej, nie będę miał żalu do ciebie. Nie było tak? Powiedziałem ci, że nie będę miał.
No było, ale chciałeś z nami zostać ogólnie.
No tak, no bo każdy chciał zostać, tak?
Każdy w sumie.
Ale to nie było takie, że jakbym odpadł, to bym miał żalu do ciebie. Tak samo było, jak ja odpadłem, jak Maryka mnie nie wybrała. To co, ja powiedziałem jej, że nie nienawidzę? Nie, powiedziałem, że rozumiem. Ona tego nie czuła i tyle. Nie było tak?
No było, było.
No właśnie. Więc...
Mamy to.
Dokładnie.
Next.
Do Laura. Czy czułaś smutek, jak widziałaś Grzesia po akcji w basenie?
Myślę, że tak. W sensie nie żałowałam tego, co się stało, ale po prostu pomyślałam, że Grzesiowi może być smutno, w sensie, że mogło go to w jakiś sposób zaboleć, dlatego też był tam alkohol w całej tej sytuacji, nie chciałam z nim rozmawiać już jeszcze tamtego wieczoru, więc pierwsze co rano, jak wstałam, to poprosiłam Grzegorza o rozmowę i mu to wytłumaczyłam. Ale no, jakby martwiłam się o to, że może mu być smutno. Do Grzesia. Było ci przykro, jak wyrzucałeś Oliwkę z hotelu, gdy podeszła do ciebie na rajskim rozdaniu?
Było mi bardzo smutno, no bo z Oliwką byliśmy blisko. To była dla mnie jak siostra. No i no, nie chciałem, żeby po prostu opuszczała hotel.
Ale tak miało być, po prostu to ci to
Ale tak miało być, bo
No, okazało się tak, jak się
powiedziałam, że tak będzie.
po prostu
okazało.
No.
no, jestem taką osobą, że no, można mi ufać i no, z Laurą dogadywałem się jak dogadywałem.
No, losy się potoczyły.
Nie zrobiłbym tak, że nagle bym po prostu się odwrócił i wybrałbym Oliwię.
No tak. Ja to też wiedziałam, że no way.
Dokładnie.
I no.
Mimo że Oliwię bardzo lubię i nie wiadomo, jakby się potoczył hotel, jakbym wybrał Oliwię, ale myślę, że też by mnie tutaj nie było.
No nie.
Byście byli razem teraz, a Kubiksa by nie było.
Nie no.
No, mnie też nie.
Myślę, że mnie bardziej nie byłoby tutaj na tej kanapie, ale ogólnie rzecz biorąc, no było mi bardzo smutno z tego powodu.
Żartuję, żartuję.
Do Kuby. Kto lepiej tańczy? Oliwia czy Dominika?
Ja myślałam, że ja tam też
A czy ja w ogóle
Wydaje
I Grzesiu?
tańczę? Czy ja potrafię w ogóle tańczyć? Czy ja coś tańczę w ogóle?
Grzesiu najlepiej.
Z moich obserwacji wynika, że Oliwka lepiej tańczy, bo ma lepszą izolację ciała całego.
O! Jak profesjonalnie powiedział!
Czy to jest egusy na górala?
Górala. Izolacja ciała.
A jak synchrony?
Izolację ciała ma lepszą.
U kogo są lepsze?
No i bardzo dobrze czuję muzykę, więc no jak najbardziej Oliwka. Do Wiki.
Dlaczego manipulowałaś facetami w hotelu i złudnie dawałaś im nadzieję, by dojść do finału?
O matko!
Kto to zadał?
A jeden się nawet pobeczał przez ciebie.
<laughs>
A jednym się nawet...
A to już było na Pandorze głównej. Takie samo pytanie.
Tak?
Tak.
Że manipulowałaś?
I ja powiedziałam, że nie manipulowałam.
Ja nie pamiętam.
To ciekawe, kto to za...
To prawda, ja pamiętam.
No.
Ja pamiętam.
A ja nie pamiętam.
Nie, ja pamiętam. I powiedziałem, że nie i że nie czuję się...
Ja tam byłam w takim stresie, że...
I Konrad też
Ja tam nic nie pamiętam.
Ja coś nic
powiedział, że nie czuje się.
Tak, i że czuję się
nie pamiętam w ogóle z tej Pandory pytań
Ja też. No.
niewykorzystywane przez Wiktorię, nie?
żadnych.
Ja tam byłem na wakacjach.
No.
Nie, było tak, było, pamiętam, tak powiedziałem.
No, ja byłam w stresie w innym sferze.
No. Także muszę już odpowiadać, czy...
Ja się trochę czułem zmanipulowany przez ciebie, Wika.
A ja przez ciebie, Kuba.
Czasami wywierałaś na mnie bardzo dużą presję.
A ty czasami mówiłeś...
I łapałaś mnie za słówka po alkoholu i później...
A ty czasami rzucałeś puste obietnice.
Tak, bo właśnie zawsze łapałaś mnie w takim momencie, gdzie... No dawałem się na te haczyki.
Ja.
Haczyki.
Do Sewaga. Dlaczego twierdziłeś, że jesteś drugą opcją dla kobiet, a tak naprawdę to one były drugą opcją dla ciebie?
No, co tu mogę powiedzieć? No, ja powiedziałem od samego początku, że nie chcę się starać i tak zrobiłem. Nie starałem się, ale to tylko ze względu na to, że po prostu nie czułem tego i nie chciałem po prostu się starać. Ja taki jestem, ja mam...
Nie, nie rozmawiam z tobą, bo mi się nie chce.
Nie, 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 nie chodzi o to. Nie oszukujmy się, ja miałem zajebisty kontakt ze wszystkimi, ale po prostu jeżeli chodzi o jakiś tam głębszy kontakt, to po prostu tego nie chciałem i potwierdzam, tak było, że ja tego nie chciałem. Po prostu jak ja tego nie czuję, to nie chcę to robić i po prostu ja mam swój kodeks i nie chcę to...
Co to jest za kodeks?
Czy to jest kodeks rycerza?
Drugi raz?
Sefciu, przeczytaj nam go.
Bo to już nie mówimy o krzyżowaniu mieczy.
Jakiś kodeks?
Nie, po prostu ja mam swój kodeks.
Jaki kodeks? Zasady w sensie.
No tak, zasady.
Kodeks Sefcia.
No tak, po prostu ja mam swoje zasady i po prostu tego nigdy, nigdy w życiu nie złamię i tyle. Do Grzesia. Dlaczego na siłę trzymałeś się jednej pary, czyli Laurę?
Nie uważam, żebym się na siłę trzymał, bo też tak no nie chciałem gdzieś ingerować w inne relacje na ten moment w hotelu. Uważałem, że Laura jest na tyle taką osobą, z której mogę właśnie zaufać i gdzieś no, będziemy tworzyć tą parę. Potem po pewnych zdarzeniach no było jak było, ale też trzeba oddzielić te relacje romantyczne od przyjacielskich po prostu.
Mhm.
A jako przyjaciółka mogłem jej zaufać i no zawsze gdzieś tam stawała za mną i było jak było. Do Laury. <clears throat> Dlaczego zostałaś przy Grzesiu, jeśli było widać, że chcesz stworzyć parę z Kasprem?
<clears throat> Nie wiem, jak odpowiedzieć na to pytanie. <laughs> Naprawdę.
Po prostu czułaś bezpieczeństwo w programie i nie chciałaś tego
Serce.
To nie było bezpieczeństwo.
kolidować.
Jak dwójka ludzi się dogaduje, to nie znaczy, że jakby traktujemy siebie jako bezpieczna przystań, jak to kiedyś ktoś nazwał.
No tak. Tak, ale chodzi mi o to, że jakbyś z Kasprem, bo widziałaś jak wyglądały wcześniejsze relacje Kaspra.
No Kasper, ja go poznałam i on mi powiedział, no ja jestem tykającą bombą. Ja gadam, aha. Poznaję gościa i mówi takie rzeczy.
Synek, co ty godasz?
Stawię.
Cały hotel huczał, że ta Karolina, Wika też zawsze gadała o tym, że Kasper jakby to był jej tutaj ideał i tak dalej.
A ja, no.
No i jak ja podchodziłam z immunitetem do Kaspra, to jeszcze wtedy Wiki powiedziałam, że ja spróbuję coś zagadać do Kaspra, żeby on stworzył z nią relację. To było na tej zasadzie. Ja wtedy myślałam przede wszystkim o Mary, tak naprawdę. A to, że wynikło z tego, że zajebiście się dogadaliśmy, życie. Do Oliwki, dlaczego nie trzymałaś się obietnicy złożonej na paluszek z Grzesiem?
Kuba, to jest odpowiedź.
A co to właśnie była za obietnica? Bo ja nie wiem nadal.
Ja to oglądałam
Jaki
To była
i tego nie wiem.
czarodziejski mały paluszek.
obietnica,
Ja właśnie nie wiem, o co chodzi.
Pinky Promise.
to była taka sytuacja, że Dominika wróciła i Kuba cały czas rozmawiał z nią. Mnie to zdenerwowało, tylko że nie mówiłam tego tak naprawdę w ogóle Kubie. I czułam właśnie te zagrożenie, co mówiłam o tym wcześniej. Czułam się niepewna, dlatego zaczęło mnie to strasznie denerwować, no bo miałam niepewny grunt pod nogami, dlatego Grzesiu no cały czas ze mną rozmawiał, cały czas mi dawał jakieś znaki,
Latał za tobą po prostu.
latał ze mną, tak jak, nie wiem, ty to powiedziałeś, nie ja.
Ale tego pierwszego, tak? Przepraszam, tego pierwszego.
Grzegorz, no.
Szaman.
Ja, to nie ja.
Mhm.
Ja.
Nie, sorry, że pytam.
No i podszedł do mnie i mieliśmy rozmowę na gdybalni po prostu i on mi złożył, tak mówi, że w sumie to było takie, że ty wiesz.
Ja wiem, rozumiem, rozumiem. Rozumiem, tak, tak.
No mówię, wy wiecie.
Na paluszek. Ja mówię, okej. On mówi, jak coś, śmiało podchodź do mnie. Powiedział mi tylko to. I ja wtedy mówiłam mu, że źle mi jest z tym, że czuję się niepewnie i w ogóle. A on mówi, jak coś, śmiało podchodź do mnie. Jak coś. Tak mi po prostu powiedział. No i jakie było tam pytanie, że z Grzesiem...
A, czemu pomimo tego i tak podeszłaś do mnie?
A, bo ty wiesz.
Dlaczego nie trzymałaś się obietnicy?
Tak, no bo też to było przed Rajskim i też powiedziałam Grzegorzowi wtedy, że przykro mi, to było po wyroczni, tej po wyroczni, powiedziałam mu, że przykro mi, ale ja do ciebie nie będę podchodzić, że ja chcę być z Kubą, chcę dalej rozwijać tą relację, że mimo, że mamy jakieś tam rzeczy pod górkę, wszystko jest, no nie idzie łatwo i gładko, to i tak chcę zaryzykować i tak chcę zobaczyć, jak to będzie i no i dobrze wyszło, więc ja się z tego cieszę,
No tak
Bo
że dużo
miało być.
miałaś też pytanie chyba
ryzykowałam.
Tak, ale...
wtedy na wyroczni, czy ja komuś mówiłem, że chcę bardziej z tobą nawiązać relację niż z Dominiką i chyba po tej właśnie wyroczni też.
No to, no
No Oliwka się upewniła, nie? Wtedy, jeśli chodzi o twoją osobę.
też, no, bo wtedy też byłam cały czas niepewna, bo nic nie mówiłeś wtedy.
Pamiętam.
Do Kuby. Czy zakochałeś się w Oliwii?
Odpowiem tak tajemniczo.
Jest coś więcej. O tak.
Dyplomata.
Jest coś więcej.
Tak czy nie?
Ale
Ale musisz się...
Jest coś więcej.
coś więcej niż miłość, czy...
Nie, coś więcej.
A, okej.
Coś więcej, po prostu.
Czy to miłość, czy to kochanie?
Pomidor.
Pomidor.
Może być coś więcej
Pomidor.
Czas pokaże.
niż miłość?
Do Laury. Czy mogłabyś stworzyć coś więcej z Grzesiem?
Coś więcej niż przyjaźń?
No
Nie.
Tak.
pewnie tak, czy mogłabyś być w związku pewnie.
No.
Nie. Przepraszam.
Ale nie masz za co, przepraszam. <laughs> Laura, no już co było w basenie, to było. Już wszystko zrozumiałem.
Logi.
Ustalone!
Ja pierdolę.
Nie musisz więcej, przestań już.
Do Wiki. Czy jesteś z Sefciem po programie?
No tak, nie chcieliśmy właśnie, wiecie, mówić, ale tak.
Mówić nikomu.
Sefcio mi się nawet oświadczył właśnie, jak widzicie
Wiedziałam.
Na fakultu.
tutaj <laughs> złoty pierścionek.
Wiedziałam.
Tak? Aha, to tak, pamiętam faktycznie.
A to tak po mojej babci.
To jest to białe złoto mojej babci. Z Włoch.
O Boże.
Do Grzesia, z którą dziewczyną chciałbyś stworzyć coś więcej?
Chcieć stworzyć coś więcej chyba na aktualny stan rzeczy to żadną tak naprawdę.
A wcześniej?
Wcześniej no Laura wydawała się dobrą kandydatką, ale no, pewne kwestie zaszły, jakie zaszły. No i nie, no też no.
Ustaliliśmy pewne kwestie.
A tak no to nie, no jakoś tak nie widziałem osoby, z którą mógłbym stworzyć coś więcej.
Eliza?
Eliza? Rozmyślałem nad tym, ale nie, jednak z przykrością muszę stwierdzić, że nie. Do Kuby. Czy jesteś z Oliwią po programie?
Pomidor.
Pomidor. Dowiecie się wkrótce.
Pomidor.
Nie no, chcemy wiedzieć, bo to jest...
Jesteśmy tutaj, no dwa, no.
To jest nurtujące
<laughs>
Nie, to takie smaczki, nie będę
pytanie.
Wy wiecie.
zdradzał wszystkiego. Wy wiecie.
Ty wiesz.
Wy wiecie, ty wiesz.
Nie będę zdradzał wszystkiego.
Chyba Sevag nie wie, patrząc na jego minę.
Takie smaczki zostawimy jeszcze na później, żeby nie zdradzać wszystkich szczegółów.
Sevag się zastanawia.
W sumie jesteśmy po programie i dalej tutaj siedzicie razem, czyli jesteście, tak?
Ja wszystko wiem.
No, musieliśmy tutaj siedzieć razem.
Chyba. Chyba wszystko wiem.
Tak?
Do Sebastiana. Liczyłeś na to, że z Oliwią może coś wyjść? Był moment, gdy mocno do niej podbijałeś.
Nie, absolutnie nie. Uważam, że był taki moment, że ja zajebiście dobrze się dogadałem z Oliwią, ale nie uważam, że był taki moment, że ja się tak starałem, żeby...
Nie. Tak. Że podbijałeś do mnie czy coś, nie było nawet takich
Nie,
Ale był chyba taki
akcji.
absolutnie nie.
moment, pamiętam...
My się czuliśmy tak swobodnie ze sobą
Tak,
Ale
bardzo i
tak.
pamiętam jeszcze, zanim...
My wszyscy ze sobą czuliśmy się
śmialiśmy się ze wszystkiego.
Pamiętam, jak byłem na
bardzo swobodnie.
No
początku z Oliwką,
Ale to jest
tak, ale...
Okej.
prawda akurat.
chwilę, i później już byłem z Dominiką, co miała immunitet, i rozmawialiśmy przy barze i powiedziałeś mi, że właśnie kurde, że podoba ci się bardzo Oliwka.
No.
A ja powiedziałem, to stary, idź w to, spróbuj, jak chcesz.
Tak. Tak, okej, no dobrze, tak.
O matko!
<laughs> Dobrze, tak.
Dobrze, nie, no nie będę ukrywać, że Oliwia jest zajebistą dziewczyną i bardzo mi się podoba, jest bardzo atrakcyjną dziewczyną, ale nie było tak, że Czułem, że o matko, to jest jakby chciałem, no dobra, wiadomo, no po alkoholu i tak dalej, to wiadomo, że chciałem coś więcej, no nie ukrywam.
No tak. Po prostu.
Chodzi o to, że jakbym widział zainteresowanie od strony
Tak działają relacje.
Z mojej strony byś to szedł.
Oliwii, to bym...
Sefciu, a mam do ciebie jeszcze pytanie jedno ważne.
Tak.
Dlaczego ty nie pokazywałeś inicjatywy kobietom w programie?
Bo to kobieta
Bo
Bo...
Pokazywał.
kodeks!
No...
Nie, pokazywał ty.
Kodeks Sewaga.
Ale nie mówił na przykład podobasz mi się, chciałbym coś z tobą stworzyć, tylko zawsze był taki...
Chciał nieraz pokazać Wiki, czy... Nie, dawał znać kobietom, że się
Okej, dobra, tak, rozumiem.
Nie, ja myślę, że nie
Nie, nie dawał.
To prawda, nie dawałem.
Moim zdaniem nie do końca. Jak cię lubię,
Ale że co, w sensie,
Ale jesteś
Sewak, to tak
że
takim typem
To
czynami?
chłopa?
prawda, nie, przyznaję się do tego, nie dawałem.
Czy czym?
Po prostu ja mam tak, że jak nie zauważam, że kobieta jest zainteresowana, to po prostu nie wchodzę w to.
nie lubisz być nachalny po prostu.
Mhm.
Tak, dokładnie, ja taki nie jestem.
No rozumiem.
Jak widzę, że jest zainteresowanie, to naprawdę ja potrafię się starać i zrobię wszystko, żeby zdobyć tą dziewczynę, ale jak tego nie widzę, to...
Do Oliwki. Czy chcesz mieć dzieci z Kubą? <laughs> Chyba już jest jedno w drodze.
Coś więcej.
Ile to już miesięcy po Panamie?
Serduszko.
O matko.
Kiedy wróciliśmy?
Nie, ogólnie to jest takie
Który to był w tych...
Czwarty miesiąc.
pytanie, że czy chcę mieć dzieci z Kubą, no to to dochodzi do tego, czy jesteśmy ze sobą w związku.
To jest podchwytliwe, no.
No
Tak, ja wiem o
Tak ty.
nie, nie musisz być
tym.
No jest.
w związku z kimś jak...
Nie zawsze, to może być wpadka.
<laughs> Nie. Ja myślę.
No ja wiem. Dużo osób mówi, że myśli, a czasami zdarzają się różne rzeczy.
Ale ja, no, to tutaj bardziej może jest jakiś...
Też nieraz myślałem, a wyszło inaczej.
Nie, nie.
Nie, no rozumiem. Ja to...
Wszystko musi przyjść z czasem i samo naturalnie.
Tak.
Do Sewaga, jak wyglądają twoje relacje z Wiką po programie? A może połączyło cię coś z inną uczestniczką?
Koleżanka, tak.
Koleżanka, kolega, Kosmo.
Kolega.
Nie, ja nie zmieniam zdanie. Ja mówiłem od samego początku w programie. Jak to poczułem, to powiedziałem, że nic więcej raczej z dziewczynami nie będzie. Ale ma...
No ale jesteście przyjaciółmi, bo jakby o to jest pytanie.
Tak, dokładnie. Jesteśmy przyjaciółmi, ja mam zajebisty kontakt z Wiką.
To koleżankami czy koleżanka, czy przyjaciółka, bo to ważne.
Ale pamiętajcie,
Przyjaciółka, przyjaciółka.
Kochani, dziękujemy Wam z całego serca za oglądanie piątej edycji Hotelu Paradise. Dziękujemy za to, że byliście z nami. I jeśli nie oglądaliście wszystkich odcinków, to zapraszamy na obejrzenie je na playerze. I pamiętajcie, żeby zostawić suba i kciuka w górę.
Kochani, wszystkie materiały ekstra możecie znaleźć w opisie i linku tutaj pod tym filmem.